Pączkowe sprawy zniknęły gdzieś, gdzie dealer z Olą chcieli coś zjeść. Pączkowe sprawy. Gitara.
Witamy w kolejnym odcinku Pączkowych Spraw, jest ze mną prowadzący Chomiczałkę.
I prowadzący Ponczałkę.
Dzisiejszym naszym gościem jest Diventare, znana też jako Cookie. Cookie, proszę przedstaw się wszystkim.
Witam.
A może coś więcej o sobie nam, nam powiesz?
Mam na imię Ola.
Ona jeszcze nic o sobie nie powiedziała. To tak jak Olga. Nie.
Nie, Olga to jest inne imię niż Ola.
Dobra.
Bo Ola to jest Aleksandra, a Olga to jest Olga.
Dobra. Taka zjebana.
No.
Troszkę.
<laughs>
Taka bardzo zjebana. A czekaj, a uważasz to za dziwne, że Olga mówi, że jest Olką, a tak naprawdę jest Olgą?
Tak, to jest bardzo dziwne.
Bo... A, a dlaczego tak robi?
Nie wiem, może lubi.
Dobra, Ponczałkę, przejdźmy do pytań.
No tak, to zacznij Chomiczałkę.
Kurwa. Co myślisz o Hefajstosie?
Mm, że jest pizdą i że boi się ludzi.
Dobra, a czy Hefajstos chciał się kiedyś z tobą spotkać?
Mm, Nie, bo się mnie bał. <laughs> Bo on się z reguły boi ludzi.
Powiedział ci, że się ciebie boi?
Słucham?
Powiedział ci, że się ciebie boi?
Nie, nie wprost, ale odczuwałam takie, takie coś, że się mnie boi po prostu.
Może tutaj troszkę wytłumaczymy, ponieważ Diventare mieszka w Łodzi, tak samo jak Hefajstos. I przez chwilę byliście, że tak powiem, razem. <laughs> Chciała się z nim spotkać, a on <laughs> nie chciał, tak?
On nie chciał, bo powiedział, że się boi ciemności <laughs> i że nie wychodzi wieczorem z domu.
No, tak. Taka sytuacja.
<laughs> Ziemia, woda.
To może przejdziemy do następnego pytania.
Teraz ty, Ponczałkę.
Jaki jest twój stosunek do Tillera?
Mm, nie lubimy się już.
Już?
Już?
E, tak już.
A wcześniej?
A wcześniej się lubili.
No, lubiliśmy się.
Ja pierdolę.
A jak się lubiliście?
Jak znajomi?
Dobrze, to może następne pytanie. Jaki jest twój stosunek do Olgi?
Nie lubię szmaty.
Coś więcej o niej? Dlaczego jej nie lubisz?
E, no nic. No bo się z każdym puszcza. I to nie jest fajne.
Dlaczego... To już wiemy, dlaczego przypisujesz jej taki przydomek.
Ponczałkę. Ponczałkę jeszcze jeden, jeszcze mam jeden ten, jeszcze mam jedno pytanie. Na sam koniec. Dobra.
Dobrze, to zadasz je później, panie prowadzący Chomiczałkę. Pytaj, pytaj teraz dalej zgodnie z planem.
Dobra, to teraz, to teraz, to teraz ja zadaję następne pytanie. Łączy cię coś z prowadzącym Ponczałkę?
Oczywiście.
A rozwij swoją wypowiedź.
No chodzimy razem po bułki.
A po pączki?
Po pączki też, jak jest taka potrzeba.
No dobra, to zaraz prowadzący pączałkę zadaje następne pytanie.
E, proszę, powiedz nam, jak ci się pracuje na forum?
A, bardzo dobrze. Tylko że zbytnio nie mam czasu, bo ciągle imprezuję, a na kacu nie chce mi się nic robić.
Zjebałeś, Pączek. Pączek, zjebałeś.
Dlaczego?
Bo mogłeś zadać te pytania, to są poniżej najpierw, a potem dopiero to.
Mniejsza z tym.
No dobra.
Teraz, teraz przejdziemy dalej. Czemu nie lubisz Bonka?
Oprócz tego, że jest zjebany.
A kto to? A! Nie lubię go po prostu, bo nie lubię typa.
Dobra, a dlaczego go nie zbanujesz?
No bo nie mogę.
Możesz.
No nie mogę.
Możesz.
Jakby łamał regulamin, to bym mogła. A tak to nie mogę.
A można zrobić wyjątek, w końcu to takie tam małe gówno z opy.
<laughs> Pomyślimy.
Dobra, a teraz następne pytanie, które nie było zaplanowane. Czy nam coś zaśpiewasz?
Nie, <laughs> bo się wstydzę.
Dlaczego? No zaśpiewaj nam coś.
Nie, ja się wstydzę.
No ale zaśpiewaj. A Adi zaśpiewał, Alko zaśpiewał, Rysiu zaśpiewał, kurwa, Cycu też zaśpiewał.
Czemu nie?
Pączek też zaśpiewał, ale Pączka nie wstawiliśmy.
No nie. No to mogę w duecie z Pączkiem.
Dobra, Pączek się zgadza.
<laughs> Dawaj, Pączuś, co śpiewamy?
Nie mam pojęcia.
To ja, ja wam dam piosenkę.
Dobrze.
User was moved to your channel.
Nie, nie, nie zrobisz tego.
Zrobię.
Nie, <laughs> nie, nie. Nie, ja tego nie śpiewam.
A co to jest?
Śpiewasz.
Nie, to jest piosenka alkohola, chcę zwiedzać coś tam. Nie powiem tego tutaj. No włącz coś innego.
No. No to.
Nie, ja tego nie będę śpiewał.
Dobra, to to macie zaśpiewać.
Nie, nie puścisz tej ostatniej niedzieli. Kurwa.
<laughs> To chyba znacie. To może być to?
A co to jest?
Ta ostatnia niedziela.
Ja pierdolę.
O Boże.
Nie.
O kur... Ale dzisiaj jest niedziela, Pączek.
Może zaśpiewamy piosenkę o szoku w duecie.
Nie, dobra, dobra, kończymy wywiad. Czy chcesz coś po...
Nie, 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 absolutnie jeszcze zaśpiewamy.
Czy chcesz... <laughs> Nie.
<laughs>
Nie, tego nie zaśpiewacie.
Dlaczego nie?
Bo wyłączę nagrywanie.
Ja myślę, że to tam jest sialala, sialala,
Ja nie znam słów, przepraszam.
Nie.
szokolatka, kurwa mała. Sialala, sialala.
Nie.
Obciągać cały dzień dziś chcę.
Nie.
<laughs>
Dobra.
Dobrze. Czekaj, poczekaj, nie wyłączę nagrywania.
Wyłączam.
Nie, bo musimy jeszcze skończyć przecież. Jak już nie chcemy śpiewać.
Dobra. A to dobra, możesz się zaśpiewać, ale nie to.
No to nie ma nic innego.
No dobra, to ty chcesz kogoś pozdrowić na koniec.
No, Pączka, Szoka.
I Tillera.
E, nie, go nie.
To Olgę.
No i ten team. <laughs> Ksenoxa, Rudą.
Rudą, tak, i no i chyba tyle.
Dobrze, to pozdrawiamy wszystkich i do zobaczenia.
I pozdrawiamy, i czekaj, poczekaj, i pozdrawiamy ludzi, którzy robią latarki.
No. Kogo?
<laughs> Lubią latarki.
No.
Nie no, pozdrawiam wszystkich prócz Olusi i Tillera.
Ja myślę, że zaintereso- zainteresowani będą wiedzieć, o kogo chodzi.
Co?
Nie, nie, nieważne.
Co mówisz?
<laughs>
<laughs> Pozdrawiamy wszystkich oprócz Olusi, Tillera i Guwienzofy.
No, dokładnie. <laughs>
Do zobaczenia w następnym odcinku Pączkowych Spraw.
No, Awa.